Jest ci zimno?
Nie.
Jest zrobiona dwadzieścia dwa, nie? Tak, bo tak to ta klima nas kurde zamrozi tutaj. Bo ona teraz z tym filtrem, tym wszystkim przeczyszczono, to ona jedzie jak wściekło, kurde, na, na obrotach. Pepsi Cola. I już jak się napił, kurde. Prawie jak ja zawsze tak jest, jak ja otwieram, to ten. Prosto tam, tak?
Prosto, cały czas prosto. Ja nie mówiłam, że będziesz skręcać.
Ale już nie pamiętam, już nie pamiętam, mam sklerozę.
Kontroluję. Ale ja kontroluję trasę, ale jak nie mówię, że skręcać, to znaczy, że trzeba jechać prosto.
No. Dobrze.
I teraz będziemy bardzo długo prosto jechać. Jakby się ktoś pytał.
Ja nie wiem, mi się teraz chce pić, kurde. Co oni mi tu tak jeżdżą wszyscy? Kurde, nie widzą, że się chce napić Pepsi, kurde. Hmm? Jeszcze ci powiem, ja wolę lepiej Pepsi jak cola.
Ja to nie lubię i tego, i tego. Tak napić się łyka to tak, ale żeby to pić tak na co dzień to absolutnie.
Mm. Na co dzień nie.
Ale wiesz, co mi smakowało? Cola Sherry, pamiętasz coś takiego?
Mhm. No.
Tak, to to mi bardzo smakowało. Jeszcze była waniliowa kiedyś, ale waniliowej nie lubiłam.
Mnie smakuje na przykład, kurde, ten z cola i z Jackiem Danielsem. W puszkach tako jest, kurde. To jest jedna z puszkowych. Nie wiem, czy ten autobus się tu wbija na ten pas, czy nie.
No tak, bo migał przed chwilą.
No ale on też migo jak wyjeżdża.
Aha, no tak.
To też jest głupio jak startuje. No, wbiją się tu jednak.
O, Złote Tarasy można by pokazać, widzisz, zagapiłam się.
Gazu, gazu.
Złote Tarasy, tak, dworzec centralny tam był, Złote Tarasy. Miałam pokazać, no ale przecież gada do mnie, zagaduje i...
Ty, ty uważaj, bo jak ty, jak to stawiasz i tak trzaskasz tym, nie? To oni do głowy dostaną, jak to, to, jak to ktoś słucha, to przez słuchawki, nie?
Jak będzie... <laughs>
To normalnie tako byś mu młotem przyłożyło, kurde, jak to, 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 to paskudnie to.
Wiem, że przez słuchawki, no bardziej słychać takie.
No.
Ale nie, widzę, że trochę po boku łapie ta kamera, nie?
Ono ma szeroki kąt teraz nastawiony, no jasne.
No właśnie, więc tam było widać na pewno dworzec Złote Tarasy.
Złote tarasy to były?
Tak.
Tak się nazywa centrum handlowe.
Aha. A jak się nazywało te centrum, co my wczoraj byli?
Przy,
Czy przed... Kiedy my to byli? Wczoraj?
yy, Galeria Wileńska.
Galeria Wileńska to była.
Na Pradze, tak. Warszawska Praga.
Toż to szok. Tramwaje też tu mają jakieś takie tramwaje mają. Atlas Tower, kurde. No, przestało brzęczeć. Mi coś chyba przy tych obrotach tam pokręcił, mi się wydaje, na tym przeglądzie. Jak ja nie lubię te auto oddawać, kurde, w czyjeś ręce.
A to u ciebie taki dźwięk?
Co? Jak jest tego, bo on ma za mało, o, troszkę za małe obroty ma, na, na wolnych obrotach. Będę to musiał podkręcić. Oni tam, kurde, potem za duże paluchy wsadzają. Grzebią jak wściekli, kurde. Mi się to nie podoba takie coś. Jak coś jedzie, jest dobre, to się nie grzebie. Oni tam do przeglądu, wiesz, bo to żeby te... Żeby przy przeglądzie od razu robią kontrola spalin. I przy tej kontroli spalin tam potem też grzebią. Tak oby się na tym znali, kurde. Ja się jeszcze muszę napić.
To od razu powiem zawczasu, że potem będzie też prosto.
Mhm.
<laughs> Zaraz się będziesz pytał.
To dobrze. Chyba że chcesz szyby podbierać, to wiesz. Trochę dźwięków niech mają, kurde. Te tramwaje to jeszcze pamiętam, dobrze takie jeździły, tylko te czerwone.
No to też kiedyś jeździły czerwone.
No, przemalowali to pierestwo.
I autobusy też czerwone, później dopiero na żółty kolor, nie? Wszystko pozmieniali.
Mhm. No i tak to sobie jedziemy, jedziemy. I tak sobie jedziemy. Te śmieciarki nie będę pokazywać, bo to jest za to śmieciarka pokazywać. No.
Tak sobie jedziemy, jedziemy.
No i jedziemy, <laughs> jedziemy.
No jedziemy, jedziemy.
Płyta ci się zacięła.
Czekaj, bo już kurde, zaraz będę...
Róż, róż, bo cię strąbią.
Zaraz będę trąbić, kurde, jak na małe dziecko, kurde. A oni wiedzą, że i tak zaraz jest czerwone, wiesz to.
Jedziemy. No, to się tak szybko nie.
Gdzie to teraz było? Na... Na, na Żoliborz to było, nie?
Nie, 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 nie. Jedź prosto, jak znak pokazuje na dworzec zachodni. Bo właściwie przejechaliśmy całą Warszawę prawie w wszerz, nie?
Mhm.
Od dworca wschodniego po zachodni, bo byliśmy już przy centralnym, teraz jedziemy w stronę zachodniego i będziemy przejeżdżać koło niego.
No.
Jesteśmy na warszawskiej Ochocie teraz.
Ale mi tu jakieś idiotyzmy wyskoczyły. O! Tak jest lepiej. Musiałem licznik skasować. Gdzieś to się połączyło razem z tym i to wyglądało, jakby to był taki długi numer, tyle kilometrów, nie?
No.
No już taki nie byda, moje nóżki wam też pokażę dzisiaj, jakie patrzcie. <laughs> Sery, <laughs> kurde. A tam są opalone, a tu, kurde, sery. Bo bieda jest, to słońca nie ma też.
Chodzisz na działce w długich spodniach, jak ty się chcesz opalić?
No.
Prosto już mówiłam, bo zaraz zapytasz.
No wiem.
Hotel Sobieski jest ładny, można pokazać. Taki kolorowy, ale już chyba za późno. Ale trochę,
Mój, mój pyszczek trochę pokaż, bo jest fajnie ogolony dzisiaj. Tak.
trochę widać. Dobra, na tle hotelu, proszę bardzo, kolorowego.
Caculki, caculki, caculki.
Chodzi w tej Warszawie taki zarośnięty.
Jak rumca jest po Warszawie pykołem, kurde. Tak to normalnie nie słychać za bardzo wiatru na kamerze. To, to daje radę, tylko jak blisko, blisko szyby się trzymie, nie? To potem jest takie, wiesz, trz, wiatr jednak bucho potem.
Cenia takie.
No. No wiatr jak wieje w mikrofon, to wiesz. A ja tam takich eksternych, takich dodatkowych nie lubię zakładać. Ja tam jeszcze w kabelkach się namotlać, kurde, z powodu YouTube'a to nie ma szans. Wysoko poszli, kurde, wysoko. Medicover, kurde, tutaj. Jak w Ameryce.
Już tak, bo jedna kreseczka powinna być większe obroty, tak jak teraz do dom gazu, bo tak, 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 tak powinno być, tak, tak.
Mhm.
Muszę to wyregulować. A ludzie aż patrzyli, go powiedzieli, że kurde no, Rumcajs przyjechał, kurde. Z, Żachole, z Żacholeckiego lasu. Teraz już będzie chyba zielone, co?
Nie wiem, czy już.
Ej, luks.
Widać, że wakacje, bo ruchu nie ma za bardzo. O tej porze normalnie to są takie korki, że nie, nie idzie jechać. Stoi się prawie non stop. Już tak od tygodnia jest dużo luźniej.
Nic nie gadasz, to prosto.
Tak.
Prosto. My ta kamera to powinni walnąć na dach, by myśleli, by myśleli, że ten, że to to auto z Google jedzie, wiecie? No. Ciężko się żyje w tej Polsce, wam powiem, kurde. Piwa nie wolno pić. Nic nie wolno. Ledwie przeżyłem. Byle do granicy, tam se zaraz zatankuję. A co? Już teraz wiem, czemu oni to nazwali Autostrada Wolności.
Bo?
Bo jak w tamta strona się jedzie, to jest wolność. <laughs> Zero zakazów.
No i tak jest.
Jestem ekologiczny, kurde. Oni, ja widziałem w tym jednym, to te autobusy fajnie tak, oni takich, tak z góry je normalnie ładują tym prądem.
Tak, mają na tych, na pętlach autobusowych takie ładowarki, tak, i takie z góry takim kablem podłączają.
Tak. Mhm, mhm.
I większość już jest w Warszawie elektrycznych.
Takie coś jak, pan, jak pantograf, coś takiego, kurde, tam.
Mhm.
No, takie coś to ma sens. Jak tam prąd ze solarów biorą albo z wiatraków w tym czasie, to jest okej, to jest wszystko w porządku. Ale nie można tak, kurde, powiedzieć, żeby wszystkie samochody jechały na prąd, tak? Ludzie, no to jeszcze nie te czasy.
No jesteśmy przy dworcu zachodnim. Także zmierzamy na zachód.
No.
A to będzie widać, bo ta kamera łapie bokiem. Dworzec autobusowy Warszawa Zachodnia.
No P K P tu też jest. Prosto, prosto. A no dobrze, przez wiadukt, okej.
Mówisz, że teraz jak się robi taką na pomarańczowo, to potem już ci ostrzega, że już tam, że, że aku, że aku siadło i tam masz potem tu masz procenty pokazane, ile procent ci jeszcze zostało, nie?
Bateria? Mhm.
Ona się potem sama wyłączy, wiesz, za, zapisze i się wyłączy, nie?
Mhm. Czy dobrze, że zapisuję, nie? Bo czasami tak jest, że jak się rozładuje, to nie, zapis nie zapiszę i koniec.
No, no nie, no to, to, to akurat zapiszę, bo ona przed końcem, wiesz, zapis robi.
Mhm.
Pik, pyknie ci trzy razy, pip, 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 pip i koniec. I teraz tak, te pliki w komputerze, to one wychodzą tak, jak sama nagrywasz, nie? Na przykład to tam wychodzi jakiś tam numer zero zero coś tam, potem zero zero po kolei niby, nie?
Mhm. Mhm.
Ale jak ona sama nagrywa i dłuższy czas nagrywa, to ona te pliki odkłada w takie podpliki.
Mhm.
Ja już to muszę, bo, bo to nie idzie tak wytłumaczyć, to trzeba na kompie pokazać. I ja to robię tak, że ja te pliki potem zmieniam nazwy tych plików, żeby one się w komputerze po kolei, bo jak Windows sobie zaś, jak wpakujesz z karty na, na kompa, to ona, to Windows sobie to po, po swojemu poukłada i to nie są potem te filmy po kolei, nie?
Mhm. Tu się trochę przykorkowało, zdążyłam pochwalić.
No właśnie.
<laughs> Za wcześnie to powiedziałam. No bo wylotówka tu już prawie jest i to też tak jest właśnie, że rano, nie? Przy wjazdach, a wieczorem przy wyjazdach są korki największe.
Żyć. Tam się dwóch chyba szczasło, bo tak, tam jakieś auto, widzisz, tam kurde, ten pomoc, pomoc drogowa, albo komuś coś się, coś klękło, albo auto się komuś po prostu zesrało.
Tak, miga. Mhm.
No to jest. Już tu widzę K F C po prawej stronie. <laughs> Ale tam jest nakaz na wprost.
Chociaż tą panierkę to mają dobrą w tym K F C.
No.
Ja kiedyś kupiłam niby taką, wiesz, w sklepie, nie? Niby, że taka miała być jak z K F C, ale to nie była taka, to była ściema.
Nie, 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 to jest, to jest taka receptura, że tak jak w Meksyku na przykład, nie? No oni mają swoja taka receptura i koniec, tam nie ma, że ty.
O, tak samo ketchup najbardziej mi smakuje w tych takich fast foodów w McDonaldzie. <laughs>
No.
Ale też jest, jest inny, nie? Jak w butelce kupisz w sklepie, bo tam czasami można dostać.
Mhm.
No to też jest trochę inny w smaku niż w tych saszetkach, co dają.
Tak. I oni tego strzegą jak kurde oka w głowie, żeby nie szło tego, nie?
No.
No jednego puszczymy. No dawaj.
No chyba się zepsuł. A może się stuknęli, bo dwóch stoi. Nie. Spsuł się.
Może, może w dwójkę jechali, wiesz? I jeden drugiemu pomogło, nie?
Może. Może, bo tam stał maska otwarta, a nie było stuknięte.
To się zdarzy, nie?
Zresztą jakby się zderzyli, zaraz by policja stała, nie?
No.
I mamy dwa centra handlowe. Reduta na Ochocie i... Dobra, tam już nie pokażę, bo kopuła tam jest taka fajna na New City. Ale już zgapiłam się.
E, gdzie to Krzysiek godał, gdzie tam te paliwo najtańsze, on tam tankuje?
Nie, ale on mówił na Mokotowie, wiesz, to byśmy kawał drogi musieli nadrobić.
A nie, no nie, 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 to, to tak coś nie.
No. Ja myślałam, żeby tam podjechać, ale to jest...
No to stracisz tak korku, wiesz, z korek i tego to się ten.
Dokładnie, chyba by była skórka za wyprawkę, tak myślę.
No.
To trzeba było pół Warszawy zjechać tak naprawdę.
Bo my tu już, aha, dwadzieścia cztery i pół stopnia mamy, siedemnasta piętnaście i tak dalej. Paliwa trzeba dotankować. Nie, babko?
Tak, chłopie.
No.
Ja pchać nie będę.
Ja też nie. Trzeba będzie kogoś kurde załatwić do pchania.
Pamiętam, kiedyś za dzieciaka wujek miał takiego Golfa. Czekaj, jakie są? Polo? Nie, nie Polo. Y Volkswagen Golf. O!
No.
Fajny ten samochód był. No ale czasami go trzeba było popchać. <laughs> Jak stanął gdzieś, to potem nie mógł ruszyć, nie? Ale tak delikatnie tylko, nie?
Mm. No. Na pych.
I potem już jechał. No i potem już jechał.
Na pych.
Dokładnie. Przeboje. A tak mi utkwiło w pamięci, bo często z nim jeździłam, bo on tam ma rodzinę, nie? W okolicach Piły. No i tam mnie często zabierali ze sobą.
Do pchania.
<laughs> No, tak, mnie, ja to po prostu tyle miałam pary, że jak pchnęłam, to nie musiał z samochodu wysiadać. <laughs>
No.
Tu było na Ursus, nie? Teraz.
Tak, na Ursus się kierujemy.
No, widzisz, i nic nie gadasz. Tu jeszcze raz, nie?
Tak.
No widzisz?
Ale muszę cię pochwalić, że masz dobrą pamięć, bo już żeśmy jechali tą trasą.
<laughs> Ale raz w życiu to jechałem. I tu było na Ursus tam. Ursus Bemowo.
Nie, dlaczego? Myśmy prosto jechali.
No tu też możemy prosto jechać.
No to jedźmy prosto, bo myśmy wtedy cały czas prosto jechali.
Mhm.
Nie, nie skręcaliśmy tam.
Ale z tego pasa można prosto jechać. Co tu kurde jedzie? Jakieś kaczory? Gdzie to kurde oni jadą? No tu kurde ci zaraz wyskoczy jakiś, wiesz o co? Nie, tam na dole jedzie.
Tylko myśmy chyba wtedy przejechali tam wiaduktem, mi się wydaje, wiesz?
Tak?
Tak, myśmy wtedy jechali wiaduktem jakoś. Widzisz, tędy. I dlatego tak jakoś dziwnie wyszło.
No, możliwe.
No dobra, nieważne. Ważne, żeśmy nie zboczyli z trasy. <laughs>
Na Ursus. No on też pisał na Ursus, to też. siedem pięćdziesiąt pięć. Robka.
Prosto, prosto, bo zobacz, znowu jesteśmy nie na tym pasie, musimy prosto jechać.
Nie no, na, na Ursus jest tu na prawo.
Aha, bo tam jest w ogóle rozjazd na, na Okęcie. Dobra. Dobrze, to tutaj dobrze. Znaczy w sensie my pojedziemy prosto, nie? Wiesz, o co chodzi? My sobie tam...
My pojedziemy prosto, tylko że będziemy skręcać. Rozumiecie o co? Wiecie o co chodzi, nie? To jest typowo babskie myślenie. <laughs> No, to.
No ale nie skręciliśmy, widzisz o co, wiesz o co mi chodzi?
Hmm? Nie, no bo tam ci zjeżdżają w tamtą stronę.
No bo tam ci zjeżdżają, a my nie będziemy zjeżdżać.
Tak.
No właśnie o to chodzi.
To takie widełki trochę są. To też trochę skręcamy, bo jadymy trochę w prawo, wiesz?
Nie, dla mnie skręt to jest jak na skrzyżowaniu.
No. Dobra. Na razie potem zaś wam coś nagramy, bo tu tajno siedziba prezesa, to nie wolno nagrywać. Na razie trzymajcie się.